Solidnie to jest zapakowane, przyznam się. Cześć. Och, sorry, ale mnie dzisiaj strasznie plecy bolą. Nagrywam ten odcinek we wtorek. O proszę, kot mi tu przyszedł. Przyszła paczka z Polski z różnymi rzeczami. Mało było słodyczy tym razem. Nie było cukierków, ale było parę batoników. Princesa. Zaraz muszę zadbać o to, że już mam to wszystko rozpakowane. Słuchajcie, paczka szła, została wysłana w zeszły poniedziałek, dzisiaj mamy wtorek, czyli 8 dni szła. Bardzo szybko doszła, bardzo szybko. Z czego się bardzo cieszę. Dzisiaj chciałabym po prostu pokazać, co przyszło w tej paczce. Sorry, jestem taka dzisiaj niemrawa, bo mnie tak plecy bolą strasznie, że normalnie można się załamać. <laughs> Już dawno mnie tak plecy nie bolały jak dziś. Ale ponieważ paczka przyszła, to ja Wam może pokażę, co w niej dostałam. Oczywiście najważniejszym punktem jest ceramika z Bolesławca. Zacznę może od tego przykrego takiego, bo będąc w Polsce, przez Allegro zamówiłam sobie taką śliczną filiżankę z kotkiem i do tego, i przyszła nieuszkodzona, prawda? Śliczna jest. Strasznie lubię te łapki kocie, takie fajne są też tu. Ten wzorek jest fajny. I do tego talerzyk, no ale niestety talerzyk, jak widać, przyszedł pęknięty na dwie części. O ile znaczy przyklejenie tego nie będzie stwarzało dużego problemu, to już znalezienie tych takich brakujących kawałeczków tutaj, widać jaki uszczerbek i z drugiej strony też, to już będzie gorsza sprawa. Także troszkę się, no zmartwiłam się tym, że to przyszło takie, no takie jakie przyszło. Ta filiżanka z tym kotkiem kosztowała mnie 70, chyba tam 2 złote na Allegro. No, szkoda mi troszkę, bo jest śliczna. No, ten kubeczek jest śliczny.
Ponadto przyszły mi taka tacka, do tego kubeczek, który tak chyba skompletuję, ale do tego zamówiłam również cukierniczkę, ale cukierniczka jest jakby trochę za duża do tego kompletu. Nie będzie tu pasowało, bo się tak chybocze, także nie za bardzo się to tak nadaje do kompletu. Mlecznik może sobie zamówię kiedyś. Ale może też być każde osobno, prawda? Nie musi być koniecznie na tej tacce to ustawione. Spodziewałam się, że ta tacka będzie trochę większa. Oni tam zawsze wymiary podają, ja się na wymiary patrzę, ale wiecie, no inaczej jest się online kupuje, a inaczej tak na własne oczy jak się widzi. Ja byłam pewna, że ta tacka jest trochę jakby większa. Taka, wiesz, żeby położyć kanapki na przykład, jakieś, czy jakieś plasterki szynki, sera, nie? Czy takie. No ale to też się na coś tam przyda. Jakieś drobne tam rzeczy. Oliwek my akurat nie spożywamy u nas, ale w domostwie, ale na coś na pewno. Śliczna jest. I taki, z czego się najbardziej ucieszyłam, to jest taki piękny, tylko muszę to ostrożnie, ten zestaw taki do przypraw. To jest tak, jak widać, nie? Dwa takie dozowniki, ocet, oliwa, no i solniczka, pieprzniczka i to jest na takiej tacce. Nie będę tego może ruszać, bo ja się boję, że mi to upuszczę i jeszcze więcej rzeczy potłukę. Także z tego się bardzo cieszę. Jest coś naprawdę bardzo, bardzo urocze. Te dzbanuszki są śliczne. No one są prześliczne, takie, one mają takie smukłe te szyjki, tu ten koreczek taki ładny jest, także są śliczne i również solniczki są przeboskie do tego. To jest takie malusieńkie, myślałam, że to będzie trochę większe. To jest takie malutkie, ale fajne, śliczne to jest. Także w sumie bardzo się cieszę. No ta filiżanka, znaczy nie tyle filiżanka, co talerzyk do filiżanki mnie bardzo martwi. No martwi bardzo, no martwi mnie. No będę musiała po prostu pogodzić się z tym, że jest to pęknięte, że to nie jest takie, jak powinno być. Dobrze, co następne? Może powiem tak. 4 princesy kokosowe dla Andrzeja. 4 princesy. O matko, tu mi leci. Takie o smaku krówki. 4. Tu jest albo 3. Trzecią. Może 3 tylko. Nie, w sumie ich nawet jeszcze nie liczyłam. Tak naprawdę tych krówkowych. I z takich barszczyk na święta, winiary. Przyda się bardzo. 4 takie kwaski przyszły. Cytrynowe. Ja bardzo lubię używać kwasek cytrynowy do różnych tam rzeczy.
Dwie śmietanki Oetker śmietankowe, dwie śmietanki Oetker borówkowe. No i te same śmietanki, tylko że o smaku truskawkowym. Tak do ciast się przyda, do śmietany, do smakowania śmietany, nie do ciasta, do biszkoptu. No i no, z takich spożywczych to herbatki dwie. Jedna pomarańczowa z imbirem, a druga cytrynowa. Także tyle, jeśli chodzi o spożywcze. <coughs> Co jeszcze? Zamówiłam sobie, już dawno skończyły mi się kosmetyki, krem na 60 lat kokosowy firmy Bielenda i serum nawilżające kokosowe, silnie nawilżające. Nigdy tego nie miałam wcześniej, nie wiem, jak to działa. Ciężko powiedzieć, mam nadzieję, że to będzie dobre. Ja 60 już niedługo będę miała. Także no, cieszę się z tego. I również z tej samej firmy przyszły, oczywiście to nie jest żadna reklama, tylko po prostu to mówię jako informację taką tutaj. No i takie kremy, krem i serum przeciwzmarszczkowe, naprawcze. Też tej firmy, tej samej, różane takie. Także no, zobaczymy, jak zadziała. Nigdy nie miałam akurat tych specyfików tej firmy. Miałam, lubię tą firmę, lubię również tą firmę Ziaja. Bardzo lubię z tej Ziai kupować. To jest niedroga firma, a fajne rzeczy robi. Także no. A, i jeszcze przyszła taka wędka dla kotów. Dziękujemy bardzo rodzince w Polsce. No. Także no to tyle chyba na teraz, jeśli chodzi o te produkty, które przyszły. Idę się na chwilę położyć, bo mnie plecy tak bolą, że nie wiem. A potem będę się po prostu brała i usuwała te pudła, bo przecież tu jest taki bałagan. Tutaj o, wszystko bałagan, a tu jeszcze naprzeciwko stoją takie pudła, te zasadnicze, w których to wszystko było pakowane. Także no, trzeba mi się brać. Rademenes tu przychodzi. Gdzie go tam ogon widać? O, siedzi. Myje se, palce se liże. Coś tam w tych palcach ma. Gryza. Coś go tam swędzi w tych paluchach. No.
To jest mój mały łobuz. Sara się czuje coraz lepiej. Jest już właściwie tak, jak dawniej było. Chuda jest jak była, ale nie traci na wadze, także jest wszystko ok z nią. Także no dobrze. Dobrze, kończymy. Pa.